Jestem ceramikiem, jestem designerem, produkuję własną produkcję porcelany, wykładam, e, robię sztukę. Ale w tym wypadku jestem e, związany z fabryką porcelany Ćmielów, która jest jedna z najstarszych por- fabryk porcelany w Polsce i która ma klasyczną linię i produkowałem do tej pory. W tej chwili jestem zaproszony do współpracy z nimi, aby stworzyć Ćmielów Design Studio, czyli nową linię porcelany współczesnej, opartej na tym materiale, którym oni pracują przez tyle lat, ale stworzyć go dla klienta młodego, dla młodego pokolenia ludzi, którzy chcą mieć inne zestawy, inne talerze niż babci czy cioci, ale szukają też wzorów współczesnej myślenia i to właśnie co będziemy robili w fabryce porcelany Ćmielów. Przyjeżdżamy tutaj nie tylko reprezentować nasz produkt, ale też tworzymy ideę o wzornictwie, próbujemy zrobić to edukacyjnie, rozmawiamy z ludźmi, edukujemy. To jest jednak jednym z tych zadań tego festiwalu, żeby przybliżyć publiczność do wzornictwa, do współczesnego, współczesnej estetyki i pokazać im, że w Polsce też jest produkowany dobry design. I chcę powiedzieć tu w tym wyraźnie, że jest polskie wzornictwo naprawdę jest na wysokim poziomie. Coraz bardziej, coraz lepiej nam się tutaj powodzi też za granicą, pokazujemy się, dostajemy nagrody i sądzimy, że jest to bardzo dobry poziom. I sądzę, że młode pokolenie tutaj projektantów, które się teraz tutaj tworzy, wychodzi ze szkół, zrobi naprawdę dużą bazę takiego dobrego, współczesnego, kreatywnego wzornictwa, które nam powie, że Polska jest krajem twórczym, kreatywnym i współczesnym.